Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. Mamy sobotę, godziny wieczorne, więc lecimy, sprawdźmy, co tutaj działo się w ostatnich godzinach. No i przede wszystkim naszą uwagę zwraca południowa Polska, południowy zachód, ponieważ tam wystąpiły bardzo silne, ba intensywne i długotrwałe opady deszczu zgodnie z wyliczeniami modeli numerycznych. Chociaż one tutaj przesuwały trochę te opady bardziej na północ bądź bardziej na południe. Finalnie okazało się, że najbardziej intensywne opady deszczu występowały w województwie dolnośląskim i tutaj okolice Wrocławia, 60 do 80 mm to były maksymalne sumy dobowe. Natomiast najwięcej deszczu spadło w miejscowości Trzebnica 81 mm. Naprawdę bardzo duże ilości opadów w województwie dolnośląskim. Na pozostałym obszarze w Polsce południowej już tych opadów było mniej, ale mimo wszystko tam ten deszcz występował. Ale prócz deszczu występowały też burze. Tutaj mamy jedno z wyładowań, które zarejestrowane zostało w miejscowości Rudenka. Gratuluję zdobyczy. No i cóż, te burze były przede wszystkim na południu Polski, w województwie śląskim, na krańcach południowych województwa opolskiego. Te burze nie były zbyt silne, no ale dopełniały po prostu tych opadów deszczu. Zdecydowanie więcej burz bardziej niebezpiecznych było w Polsce, w Europie Południowej, przede wszystkim tutaj chociażby w Chorwacji, chociażby na Węgrzech, w Austrii, północne Włochy. Tam ta sytuacja pogodowa była zdecydowanie bardziej dynamiczna, zdecydowanie bardziej niebezpieczna. W sobotę niż, który wpływał na pogodę i który przyniósł właśnie te intensywne opady deszczu w Polsce południowej, odsuwał się nad Ukrainę, natomiast do nas zbliżał się front atmosferyczny, który już pogodę nam popsuje w niedzielę. Ten front atmosferyczny przyniesie opady deszczu oraz przyniesie burze. Na południu Europy nadal piękna słoneczna pogoda, aczkolwiek nad południowymi Włochami zaczyna tworzyć się niż. Tak jak wspominałem, niż, który znów w Polsce te opady deszczu i burze przynosił, odsuwa się nad Ukrainę. Opady deszczu występowały w sobotę w godzinach przedpołudniowych, popołudniowych zdecydowanie w Polsce południowo-wschodniej, województwo lubelskie, województwo podkarpackie, natomiast im dalej na zachód, tym tych opadów było mniej, natomiast zdecydowanie Więcej było już przejaśnień, ale ogólnie sytuacja pogodowa w sobotę już była zdecydowanie bardziej spokojna. W niedzielę niż Larisa, o którym mówiłem przed chwilą, odsuwać się będzie dalej w kierunku Rosji. Do nas będzie zbliżać się niż Mina 2 i z ciśnieniem 1006 hektopaskali i ten niż właśnie będzie miał ze sobą front atmosferyczny ciepły, który właśnie zacznie nam tą pogodę psuć. Ten front atmosferyczny będzie wkraczał w niedzielę w godzinach porannych nad Polskę, wypierając ciepłe powietrze. Do nas i do Europy Zachodniej zaczyna docierać chłodniejsze powietrze z nad Morza Północnego i Oceanu Atlantyckiego i on, no niestety to powietrze, które do tej pory mieliśmy rzędu 24-25 stopni Celsjusza wyprze. W nocy poprawa pogody w Polsce południowo-wschodniej, tam już przestanie padać, będzie więcej przejaśnień. W Polsce centralnej, północnej, północno-wschodniej i też zachodniej do rana raczej opadać nie powinno, przy czym na krańcach zachodnich w godzinach porannych zacznie się już chmurzyć coraz bardziej. Temperatury najniższe w Polsce południowej i wschodniej, tam do 8, 9 bądź 12 stopni Celsjusza. W Polsce zachodniej najcieplej 16 do 18 stopni Celsjusza. No i wiatr słaby w całym kraju, maksymalnie do 20 bądź 25 stopni Celsjusza. Do rana jeszcze obowiązuje prognoza burzowa sieci obserwatorów burz dla południa województwa lubelskiego, województwa podkarpackiego, dla południa województwa małopolskiego i śląskiego. Tam jest nadal marginalne zagrożenie burzowe. W nocy gdzieniegdzie może zagrzmieć i trzeba na to też zwrócić uwagę. W niedzielę od zachodu będzie wchodził do Polski front atmosferyczny chłodny. Będzie niósł ze sobą strefy opadowe, strefy dużego zachmurzenia oraz burze, które przede wszystkim zaznaczać się będą w Polsce zachodniej. Te burze nie powinny być intensywne, ale mimo wszystko mogą się pojawić, zaskakując nas chociażby podczas wypoczynku, dlatego też ja sugeruję mieć ze sobą aplikację na telefonie, która po prostu może nas przed tymi burzami ostrzec. Ze swojej strony polecam aplikację Monitor Burz. Jeśli chodzi o temperatury maksymalne przed frontem atmosferycznym do 24-26 stopni Celsjusza, za frontem atmosferycznym chłodniej, tam 18 do 20 stopni Celsjusza. No i wiatr już będzie silniejszy. Tam, gdzie będzie przemieszczał się front atmosferyczny, powieje do 30 bądź 40 km na godzinę, ale może tam też powieć mocniej, gdzie będą komórki konwekcyjne i burze w porywach do 60 bądź 70 km na godzinę. Poniedziałek to dalsza wędrówka frontu atmosferycznego w kierunku Polski Wschodniej i opuszczanie tego frontu, już opuszczenie naszego kraju przez ten front, a więc na zachodzie delikatna poprawa pogody, na wschodzie natomiast deszcze i lokalne burze.
Temperatury już zdecydowanie niższe, od 18 do 22 stopni Celsjusza. No i porywy wiatru silniejsze, szczególnie na wybrzeżu, tam do 40 bądź 50 km na godzinę. Wtorek to znów kolejny dzień z opadami i burzami na krańcach północno-wschodnich, które mogą wystąpić. Natomiast na pozostałym obszarze już poprawa pogody, raczej piękna, słoneczna pogoda, tu już zbyt dużo dziać się nie powinno. I temperatury od 22 do 25 stopni Celsjusza, na krańcach południowo-wschodnich najchłodniej, tam 18-19 stopni Celsjusza. No i wiatr też już słabszy, od 10 do 30 km na godzinę. Jeśli chodzi o temperatury, kolejne dni to będą dni z niezbyt wysokimi temperaturami. Na poziomie tutaj chociażby do 22-23 stopni Celsjusza. Oczywiście to jest wyliczenie dla Częstochowy. Dopiero 7-8 będzie wzrost temperatur do poziomu 26-27 stopni Celsjusza. 11-12 sierpnia widzimy upały, ale to jest bardzo, bardzo mało prawdopodobne. Moi drodzy, oczywiście my będziemy działać w terenie 4 i 5 sierpnia, więc miejcie na uwadze to, że live może być prowadzony i w sumie pracujemy, będziemy przygotowywać się do zrobienia burzowego campervana. Na razie jest to w fazie projektu, ale dzięki temu, co mamy zamiar zrobić, tego nie widziałem zupełnie na polskiej takiej scenie burzowej, ba na europejskiej też za bardzo nie widziałem. Możemy przeprowadzać obserwacje burz w Europie zdecydowanie łatwiej, bo nie musimy polegać na bazie noclegowej, możemy mieć większą niezależność podczas tych obserwacji, możemy też mieć wyższą jakość relacji i całkowicie skupić się właśnie na dostarczaniu materiałów na kanał na YouTubie. Plan jest taki, żeby to wykonać do przyszłego sezonu, więc jeżeli macie jakieś pomysły, jeżeli być może będziecie potrafili jakoś nam w tym pomóc, mieć jakieś rady, to adres mailowy jest oczywiście w linku, komentarze też są wasze, co myślicie o tym pomyśle. Dziękuję mecenasom odcinka, pani Katarzynie PL oraz Rafałowi Giwi. Dziękuję Wam, patroni wspierający, za to, że rozwijacie ten kanał. No i również zapraszam do subskrypcji, bo chociaż wynik mamy dobry, bo widzowie bez subskrypcji to tylko 50%, to jest nadal 50%. Zasubskrybujcie, bo moim zdaniem warto. Dziękuję serdecznie, widzimy się w kolejnym materiale.